Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Stardew Valley. Dzisiaj będzie odcinek niestety krótszy, ponieważ spędzimy sobie tylko jeden dzień na farmie, więc postaram się go wydłużyć maksymalnie jak to jest tylko możliwe, jeżeli chodzi o długość tego dnia. A to dlatego, że chciałbym, żeby lato rozpoczęło kolejny odcinek po prostu tak, żeby było tak estetyczniej i może żebyśmy spędzili z tym latem troszkę więcej niż tylko jeden dzień. No dobra, więc może zaczniemy sobie od tego, że te roślinki sobie tutaj schowam. Powinienem sobie tu już przygotować mój zestaw na ten odcinek i w miarę już tutaj coś tam mamy. Więc dobrze, słuchajcie. Sprawdźmy sobie telewizję, jakby to zazwyczaj powinienem zrobić na starcie, a nie się tłumaczyć. <laughs> Pogoda. W tym odcinku będzie piękny, słoneczny dzień. Bardzo dobrze, z racji tego, że zaczyna się nowa pora roku. Nie chcemy udawać się od razu do jaskini. Tak, dusze do mnie szepczą. Są w dobrym humorze i znowu mamy szczęście, no. Ostatnio to jest jakaś niesamowity, kurde, los. Los nam sprzyja. Co ja gadam. Królowa sosu nauczy nas kolejnego przepisu z sekretnej księgi, a jest to omlet. To zwykłe danie, ale często robione jest źle. Idealny omlet jest czymś pięknym. Toż to złoty anioł z błyszczącego jajka. Pokażę wam teraz moją sekretną metodę. Mamy nowy przepis omlet. Więc nasza księga kucharska oczywiście rozwija się o kolejny przedmiot. A słuchajcie, w ogóle te moce, słuchajcie, nadal mamy tylko jedną. Dobra, gdzie chciałem zajrzeć i wam coś pokazać tutaj. Przepisy. Mamy omlet. Mamy jajko i mleko. Słuchajcie, daje nam aż 100 energii. Więc naprawdę warto będzie takie omleciki sobie zabierać ze sobą do jaskini. Dobra, może wędkę sobie odłożymy. W tym odcinku łowić chyba nie będę. A dajmy ją tutaj. Wędkarskich rzeczy. I co? Mamy wiadomość. Nie! Tylko nie mój... O, dobra. Ziemniaki wyrosły, słuchajcie, jestem szczęśliwy. Jak widzicie, niestety 4 kalafiory postanowiły mi nie wyrosnąć. Truskawki też niestety się zepsują, ale troszkę tych truskawek jednak zebraliśmy. Paul, odwróć ten list. Z tyłu masz przepis na super zdrowe jedzonko. Poczujesz się w pełni sił. Do zobaczenia. Mamy od Emilii sałatkę. Miło z jej strony. To też kolejny list. Ło, ściśle tajne. Załączam przepis na moją słynną tartę z borówek. Nie dawaj nikomu. Daję to ją tobie, bo cię lubię. Pir. O, kurde. Słuchajcie, widzicie, jak warto tutaj sobie robić przyjaciół? To w ogóle dwie osoby, które miały urodziny w ostatnim odcinku. To były. Też bardzo miło z ich strony. W zasadzie... O, 5 jednak nam nie wyrosło. To nie jest taka duża strata. No i ziemniaki też nie będą takiej dobrej rzadkości, wiecie dlaczego? Bo nie miałem tutaj niestety... O, zobaczcie, nie wszystkie wyrosły.
Nie wiem, czy ja nie trafiłem w jakiegoś dnia w podlewaniu, czy to zrobiłem nie tak. No niestety, to są rośliny, które już... W sumie nie wiem, czy jest sens podlewać to. W sumie to nie powinno zająć długo, więc podleję tak po prostu. Zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt, ale no wydaje mi się, że te rośliny po prostu wyschną. Umrą, niestety. I nic nie mogę z tym zrobić. Ziemniaki by z jakiegoś powodu postanowiły mi nie wyrosnąć. Szkoda. Słuchajcie, teraz sobie tak myślę, żeby jednak trochę tych ziemniaków odłożyć, bo nigdy nie wiadomo, czy nie będę miał jakiegoś przepisu, nie? Więc sobie z 5. Ej, w ogóle nawet nie miałem zwykłego ziemniaka. Aha, wiem czemu, bo przecież oddawałem na questa. Kalafiorka też odłożymy? No, odłóżmy ze 2. W sumie może się zawsze przydać. A kasy mamy sporo, więc o tym odcinku również zajmiemy się wybudowaniem kurnika, ponieważ no będziemy mieli już ładny zapas też z tych ziemniaków i kalafiorów, które sobie dzisiaj zebraliśmy. Więc jest całkiem fajnie. No dobra. Od czego zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek, słuchajcie, bo całkiem sporo bym chciał zrobić. Może od tego, że wybudujemy kurnik. Też zastanawiałem się, gdzie go zrobić i myślałem sobie, a właśnie, bo jeszcze dostałem rano informację, zanim zacząłem odcinek, że moje drzewo nie może rosnąć, to przez tą trawę, która jak zauważyłem, to jednak się rozrasta. Więc niestety musimy mieć na uwadze takie rzeczy. No i dobra. Więc ja, żeby zbudować kurnik, potrzebuję 300 drewna. 300 drewna, więc nie będzie to takie od razu hop. Będę musiał zjeść parę rzeczy, żeby sobie tyle drewna uzbierać. Ja znowu będę niestety cierpieć na troszkę braków, jeżeli chodzi o ten surowiec akurat, bo drewno akurat jest potrzebne do naprawdę wielu, wielu rzeczy, jeżeli chodzi o w ogóle cały crafting i wszystko, co tutaj możemy stworzyć oraz zbudować. Więc będę musiał naprawdę się tym zająć. Więc wiecie co, w sumie zrobimy timestamping, bo nie będzie się tu działo nic ciekawszego niż walenie w drzewo siekierą.
No słuchajcie, moja postać powoli zaczyna odczuwać zmęczenie niestety, więc muszę sobie coś zjeść. Zastanawiam się, co to może być najlepszego. No w sumie ta marchewka. Kawka daje mnóstwo energii. Ja nie miałem jeszcze jednych ciasteczek. Tutaj mamy, super. Dobra, je wezmę. Od razu zjemy. Bo potrzebuję jeszcze te chyba około 50 drewna, bo mam 100 w zapasie. Właśnie to drewno mi tu przeszkadza trochę też. Chyba postawię ten kurnik właśnie tam, nie, tam gdzie w timestampie mogliście zobaczyć, właśnie tutaj sobie kosiłem troszkę i myślę, że to będzie dobre miejsce na kurnik, żeby on był troszkę z dala od moich roślin. Ewentualnie wiecie, później mogę sobie to przestawić chyba. Mam nadzieję przynajmniej, że będzie to aż tak, nie będzie to jakoś skomplikowana mechanika, jeżeli chodzi o przestawianie, że będę musiał na przykład zburzyć i budować to ponownie. Bo jakby, no teoretycznie wiecie, no, jeżeli zbudowałem kurnik, to nie mogę go sobie po prostu przestawić, nie? Jakby zbudowałem go w tym miejscu i kopiuj wklej wydaje się dość nierealistyczne. Okej. Dobra, mamy w sam raz raczej tego drewna, więc po prostu będę musiał sobie na następną porę roku uzbierać go na nowo, jeżeli będę potrzebować na coś drewno. Ewentualnie można go też kupić, ale póki mam tu jeszcze drewno, wydaje mi się to niezbyt sensowne. Dobra. To sobie odłożymy. Kamienia też powinniśmy mieć pod dostatkiem, więc możemy udać się już budować nasz pierwszy kurnik. Właśnie też z tego, co mi się wydaje, ja będę musiał, jak zbuduję już kurnik, to będę musiał chyba też kupić sobie tam zwierzęta, które również będą pewnie kosztowały niemałą sumę. Typu, nie wiem, kura może kosztować z 500 zł na przykład, nie? Bo jednak to jest, wiecie, jakaś tam produkcja znowu. Zastanawiam też, czy będę miał w ogóle czym karmić te zwierzątka, bo nie do końca na razie zdaję sobie z tego sprawę, co jest mi potrzebne, jeżeli chodzi o taką produkcję. Fajnie, że udało się tyle uzbierać tych pieniędzy jeszcze pod sam koniec tej pory roku, bo no oczywiście nasze imperium wymaga, abyśmy <laughs> to wszystko robili i spinali dokładnie z czasem. Dobra. Seba idzie, więc z nim też sobie porozmawiamy. No i co? Buduj budynek rolny. No i mamy w sam raz wszystkiego, aby zbudować. Jeszcze trwa 3 dni. Ojej. No to dopiero posmakujemy tego za 2 odcinki. Ale będziemy mieli od razu na start kolejnego odcinka. Dobra, czy mogę... To jest...
Ten budynek nie może być pomalowany. Okej, wybuduj. Okej, teraz możemy sobie wskazać, gdzie wybudujemy sobie nasz kurnik. Zobaczcie, że on nie wymaga naprawdę wiele miejsca. Mógłbym go sobie nawet wybudować tutaj. Ale tutaj, no jak wiecie, ja bym chciał mieć płotek i jakieś inne rzeczy. Jak będziemy szli tak, tutaj powiedzmy, że dróżka tak idzie. A w sumie to nie ma sensu za bardzo. Dobra, zrobimy go w takim razie tutaj. Później sobie to ewentualnie jakoś przestawię. Zobaczymy, jak to będzie miało miejsce. Okej, zacznę pracować nad budową kurnika jutro z rana. Bardzo fajnie, więc no, dużo pieniędzy poszło. No drewienko kosztuje aż tyle? Wow. Możemy od niej kupić też takie rzeczy jak telefon, dzięki któremu możemy sprawdzić godziny pracy sklepów i ich zawartości. Okej, nie rozumiem trochę godzin pracy, mogę je sobie na mapie sprawdzić, chociaż jak wiecie, one się czasem różnią tak losowo, więc może ma to sens. No dobra. Hej Seba. Hej, nazywasz się Paul, tak? Dokładnie. Zapamiętał moje imię. O, to tajemnica. Syn uwielbia mroczne jajko. Ucieszyłby się. Mroczne jajko? Seba, tak? Mroczne jajko, okej. Czyli mamy jakiś pewnie jego ukochany prezent. Warto sobie to zanotować, czymkolwiek jest mroczne jajko. Okej. Czy możemy coś jeszcze ciekawego sklecić w tym odcinku? Myślałem o tym, żeby ten kilof ulepszyć, ale no kurczę, już jest za późno. Trochę za dużo czasu mi zajęło to wszystko. Co tu robisz? O Jezus. <laughs> Nie chciałem jej dawać kamienia. O, rozumiem. Postaram się dobrze wykorzystać. Chciałem z tą pogadać po prostu. Gdzie będę odpoczywać, myśleć pozytywnie? Bierzesz sobie kiedykolwiek przerwę? Chyba zmietliśmy naszą relację z Caroline potwornie. O, ojej. Gdzie ona jest? Tutaj. Ups. No nie chciałem jej tego dawać, no naprawdę. To był przypadek czysty. A dzisiaj coś w ogóle jest w kalendarzu? Nie. Okej. Dobrze jest mieszkać blisko oceanu. Dźwięki fali wody sprawiają, że zasypianie jest łatwiejsze. Za młodu szukaliśmy muszelek po tym, jak fala wrzucała je na brzeg. O, kiedyś to było. Przyjaźnisz się z Gusem? Spoko koleś.
Ej! Co, chcesz porozmawiać? Jestem zajęty. No, Alex to zazwyczaj jest zajęty, nigdy nie chce z nami rozmawiać. O. Ale chciałem jeszcze podejść do Lee i wręczyć jej kolejnego żonkila, żeby pokazać jej, jak wyjątkową osobą jest w życiu naszym. Jak wyjątkowo nas spławiła kilka odcinków temu. Nie wiem, czy uda mi się ogólnie do niej dostać, bo do jej domu się normalnie nie da wejść, niestety. Witaj, dobrze cię widzieć. Odwiedzaj nas, kiedy tylko chcesz. Krówek już tutaj nie zobaczymy, ile kosztują. Okej, tam bez zapowiedzi wejść nie możemy. Zobaczmy sobie, czy Lia gdzieś tutaj sobie nie spędza czasu na świeżym powietrzu. Wiemy, ona tutaj lubi sobie spacerować. Jeżeli nie ma jej tu na dole, to jeszcze znam pomost. I tam ona jest. I coś ona rysuje, a może pisze jakiś Wow, co to jest? No? Te towary są przemycone z Imperium Gotora. Jak myślisz, czemu są takie drogie? Nasiona czosnku. Na wiosnę można czosnek. Olej tonowy. Rzadkie nasiona. Rośnie cały sezon. Jesień. Nie wydaje mi się, żeby to było jakieś... Nie wiem, czy chcę wydawać pieniądze. Poza tym, że... Poczekaj, ile kosztuje ten mniszek lekarski? 600 za pasternak jeden? Dobra, to jest jakieś pogięte ceny. Będę u niego... Nie będę napędzać jakichś mrocznych zaułków. Jeśli usłyszysz dziwne dźwięki z mojego domu, to prawdopodobnie pracuję nad jakąś rzeźbą. Proszę. To miłe z twojej strony, dziękuję. Jeszcze dać mniszka? Nie. No dobrze. Jak tam? Nasza relacja z Lią? Kurczę, trudna dziewczyna, słuchajcie, trudna dziewczyna. Nadal jedna gwiazdka. Najwięcej mamy z Emily. Jak widzicie, Emily, Peer i George, jako że mamy z nimi 3 serduszka, wysłali nam już pocztą parę przepisów, więc wydaje mi się, że każda postać, z którą mamy 3 serduszka, będzie chciała nam jakoś się odwdzięczyć za rzeczy, dzięki którym tak nas lubią. Dobra. Będziemy mieli najprawdopodobniej w kolejnym odcinku coś koło 5000 złotych. Będziemy mogli sobie ulepszyć kilof i zacząć już sobie prowadzić farmę. Wydaje mi się, że powinienem już myśleć nad tą modernizacją, bo teoretycznie to już będzie nadchodziło zaraz. Więc może w sumie już powinienem sobie to... Właśnie pytanie, czy ja mogę jakoś sobie... O, mogę sobie to niszczyć. Ty, ale jestem zmęczony. W sumie bym coś zjadł jeszcze. Chlebek. O kurde, ten chleb, ja mam wrażenie, że on mi się do czegoś może przydać, słuchajcie, nie? Malina, albo nie, malina mam jedną.
Szan. Dobra, daj mi tą marchewkę jaskiniową. Już trudno. Ja tam nie trudno znaleźć te marchewki, więc... Mogę też mniszka zjeść. Ile mniszek daje? 25. Spoko. Mniszki też nie są jakieś niedrogie. Tam, gdzie jest nawóz, tutaj trawa? To strasznie dużo energii zabiera. Panie. Dwa zabiera. <laughs> Dobra. Sadzam z tym dużo. Bo tutaj będą już roślinki rosły nam, więc tutaj sobie zostawimy to pole. Tu nie wiem, czy od razu bym chciał te roślinki w sumie. Tu jest nasz dom jakby, nie? Może zaczniemy sobie tak naprawdę stąd dopiero? To będzie spoko pomysł. Dopiero gdzieś tutaj rosło. No to wszystko tu jest do przemodernizowania teraz, jak na to patrzę, wiecie? Ja tutaj jeszcze nie jestem w stanie tego wszystkiego tak zrealizować. Dobra, zjedzmy sobie jeszcze tego mniszka jednego. Tylko, o. Przypadkiem zniszczyłem ten kalafiorek biedny. Który i tak by nie wyrósł. No dobra. Więc słuchajcie, jeżeli zrobiłbym rośliny stąd dopiero, to mamy tutaj źle zaznaczone te, no ale to można jednym kliknięciem tak naprawdę wszystko to naprawić, więc nie ma co się denerwować jakoś specjalnie. No dobra, to będę myśleć o tym w następnym odcinku. Odcinek bardzo krótki, dosłownie 15-minutowy wyszedł. Więc nie wiem w sumie, jak mogę go... A wiecie co? A, już tam nie dotrę nawet. Chciałem jeszcze jakąś tam minigierkę wam może pokazać na tym ekranie, ale kurczę, nie mam nawet jak to zrobić. Może jeszcze w sumie jeszcze z wami chwilę zostanę i może sobie pogadamy przy modernizacji, przy jakimś tu sortowaniu skrzyneczki delikatnym. Więc co, w kolejnym odcinku będziemy mieli lato, więc ja oczywiście na starcie... O kurde, to będzie ciężkie, bo muszę sobie wszystko wyrzucić dosłownie. Więc w kolejnym odcinku, kolejny odcinek zaczniemy od tak naprawdę, słuchajcie, sadzenia sobie roślin. Pewnie pójdziemy do sklepu zobaczyć, jak się zmienił u Pira jego arsenał, jeżeli chodzi o przedmioty, które po prostu on sprzedaje. I zobaczymy, czy będziemy w stanie sobie od razu nabyć jakieś fajne przedmioty, które po prostu będzie można zasadzić od samego początku. Jak wiecie, ja lubię robić imperium rzeczy, które są teoretycznie najdroższe, a więc najprawdopodobniej od razu znajdę coś, co mnie w jakiś tam sposób zainteresuje.
Też no wiecie, to też może nie być takie oczywiste i proste na starcie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. To jest cebulka, tak. To jeszcze. Nie? W sumie ta modernizacja nie taka długa, jak myślałem, już w sumie chyba prawie skończyłem. Por. Poru chyba drugiego nie mamy. Cyk, cyk, cyk. Słuchajcie, mamy wszystko ładnie posortowane. I co? 22 się zbliża. Ja jeszcze mogę w sumie sobie poprzepalać delikatnie rudy. Też w kolejnym odcinku albo za dwa bym chciał sobie... A, węgiel. W kolejnym odcinku albo za dwa odcinki chciałbym jeszcze sobie delikatnie pomyśleć. W sumie nie wiem, czemu użyłem <laughs> słowa delikatnie, po prostu chciałbym już myśleć o ulepszeniu sobie narzędzi, w tym kilofu oraz siekiery. Śmietnik, teraz tak jak tak myślę, to ja generalnie bardzo rzadko wyrzucam rzeczy z ekwipunku, szczególnie teraz jak mamy dostępny plecak, to raczej nie będzie zdarzało się to aż na tyle często, żebym potrzebował to jakoś szczególnie robić, nie? Zastanawia się. Spójrzmy jeszcze do ekwipunku, co możemy w sumie skraftować sobie ciekawego, bo możemy też powoli myśleć o tym ulu. Generalnie syrop klonowy chyba mogłem kupić u tego dziwnego sprzedawcy szemranego. I co, możemy też sobie już w sumie skraftować maszynę do majonezu. Z drugiej strony bez jajek nie mamy po co to jeszcze robić. Beczułka do produkcji kiszonych warzyw i konfitur z owoców. Kurde, w sumie to niedługo będziemy mogli też sobie skraftować. Każdego poranka nawadnia 4 pobliskie. O kurczę, to jest taki zraszacz. On działa tylko na 4 strony, a nie na 9. Kurde, no to słaby zraszacz. Chciałem taki lepszy. Słuchajcie, pewnie lepszy zraszacz będzie też lepiej kosztować. Kurde, nie doczytałem tego w sumie. Byłem przekonany, że zraszacz od razu nam nawodni wokół siebie. Dosłownie, tak jak takie 8 pól po prostu wokół. No proszę. Dobra, tyle jesteśmy w stanie przepalić. Więc co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek. Wybaczcie mi, że jest krótszy, ale bardzo chciałbym zachować jednak taką ciekawą tutaj strukturę, żeby po prostu kolejny odcinek wniósł więcej nowości. Teoretycznie mógłbym sprawić, żeby ten odcinek był ciekawszy, gdyby po prostu Jego głównym elementem była nowa pora roku, ale w tym odcinku też troszkę zajęliśmy się już startem budowy kurnika, troszkę innych elementów wdrożyliśmy, więc też dlatego pozwoliłem sobie na taką zakończeniową pogadankę i pokazanie wam paru elementów, których zwykle w odcinkach może nie pokazuję. Jeszcze wrócimy sobie na chwilę, wybaczcie za takie pożegnanie, ale właśnie zapomniałem, że mamy jeszcze awanse i zarobki, które zazwyczaj wam pokazuję. Mamy płot z twardego drewna, mamy lepszą skuteczność motyki i konewki, maszynę do sera i słuchajcie, ulepszony zraszacz. Akurat teraz, gdy <laughs> tak narzekałem na ten pierwszy zraszacz, mamy już dostępny, zrobiony, pewnie taki, co właśnie zaznaczy tych pól 8. No i jeszcze zobaczmy zarobki, zapomniałem wam to też pokazać. Zarobiliśmy dużo więcej niż myślałem, 5000. Więc na pewno sobie ulepszymy te narzędzia. Chyba podejdę w oba. Chociaż albo nie, zrobimy najpierw kill off, bo musimy też wydać no, porządną sumkę na co? Na nasiona, żebyśmy już mogli kolejne imperium, kolejną inwestycję w nasze zarobki tutaj ponieść. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło po raz drugi. Cześć!